W imieniu mieszkańców gminy miasta Czerwionka Leszczyny, myślę kochanego Dębieńska także, w imieniu władz samorządowych dziękuję Pani raz jeszcze za to, że Pani wśród nas jest, że Pani reprezentuje naszą gminę, jest Pani jej na pewno ambasadorem. Zresztą te zdjęcia pokazują, że to nie jest tylko nasz kraj. W związku z tym cieszymy się. Życzymy Pani wszystkiego dobrego, niech wspiera Panią, wspierają Panią najbliżsi, rodzina. Na pewno, na pewno wspiera Panią społeczność gminy i miasta, władza samorządowa. Niech Pani działa dalej. Fotografia to piękna rzecz, ona podaje tak faktycznie, faktycznie rzeczywistość i o to, o to chodzi. Piękno, które jest na zdjęciu, tego nie można po prostu sfałszować, zgadza się. Chociaż może Pani takie, takie zdjęcia też ma.
Fotografia kłamie.
A no właśnie. Wszystkiego dobrego, gratuluję dalszej działalności.
Bardzo dziękuję. Dzięki wielkie.
Mario, jakie masz odczucia po dzisiejszym wernisażu swojej wystawy?
Że najszczęśliwszym się jest wtedy, jak się ma wokół dużo życzliwych ludzi. A ja tego właśnie dzisiaj doświadczyłam. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy tu dzisiaj ze mną byli. Byliście tłumnie i byliście cudowni. Bardzo dziękuję i zapraszam na wszystkie kolejne rzeczy, jakie zrobię.
A jeszcze takie pytanko, jakbyś mogła nam powiedzieć, co było inspiracją, żeby po prostu tą wystawę najpierw w Teatrze Ziemi Rybnickiej wystawić, a teraz tutaj w C K E.
Po prostu pracownica teatru, która mnie znała, zaproponowała mi zrobienie tej wystawy, czego ja w ogóle nie brałam wcześniej pod uwagę, żeby taką wystawę robić. No i potem Mariola powiedziała jakby o mnie zaproszeniem, no, że to w takim razie tutaj trzeba to również zrobić, bo to jest jakby taki mój dom rodzinny.
Mhm.
Ja byłam związana zawsze z tym Centrum Kultury, jeszcze jak to się nazywało Dom Kultury, kiedyś Zakładowy Dom Kultury, także tu są jakby moje korzenie. Także to naturalna kolej rzeczy jakby była.
Dobra. A teraz, co byś chciała, żebyśmy ci życzyli na następne projekty, na następne lata i następne przygody z fotografią?
No, tego, co zawsze się życzy, zdrowia i siły, żebym mogła dalej żyć pełnią życia, tak jak do tej pory mi się udawało. Żebym, żebym była sprawna. Pieniądze same przyjdą, jak to ludzie mówią, ale jak jest zdrowie, to jest wszystko.
To w takim razie życzy...
I dobrych relacji z ludźmi.
To w takim razie tego właśnie życzymy siły, zdrowia i samych dobrych ludzi wokół siebie.
<laughs> Super.
Dziękuję pięknie.
Najmocniej dziękuję. Super, dzięki.